Cześć, z tej strony Topielec, witam Was w 11 odcinku openingu skrzynek Hextech i ciśniemy. Taki skromny, taki naprawdę skromny opening, tylko z 6 skrzyneczek, ale mamy bardzo dużo kapsuł, różnych tutaj kul psychoterapii, jakichś mistrzostw, jakichś kule honoru. Wiecie, mam pełno tego, dużo, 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 bardzo dużo tego mamy, więc otwieramy. Zaczniemy sobie od kapsułek zwyczajnych. Dobra, mamy Tahm Kencha. Lecimy dalej. Kapsułeczka. Qiyana. Chyba też mamy. Z tego co się nie mylę, to mam na pewno. Lux, Master i 90 niebieskiej esencji. Niebieskiej esencji zawsze się przyda. Lepsza była pomarańczowa, bym coś może odblokował. Panteon. Znowu. I 90 niebieskiej esencji. I lecimy dalej. Malphite. Mida. I ciśniemy. Warwick, Cho'Gath, Tryndamere i 270 niebieskiej esencji. Super. Lecimy dalej. Rozmień na esencję, bo posiadamy. Skrzydła to chyba nie mam. Posiadany mam. Lecimy dalej. Lux oczywiście, że mam. Posiadany Lux. Malphite posiadany. Master i posiadany. Szkoda, że tak mało za esencji mało dostaję. Nidalka posiadana. Warwick oczywiście, że posiadany. Posiadany Tryndamere. Tahm Kench tym bardziej. O, za Tahm Kencha bardzo dużo dostałem. 1260 niebieskiej esencji. I Qiyana oczywiście, że posiadana. I Panteon posiadany. Dobra, to lecimy dalej. Mamy jeszcze 4 kapsuły. Blisko mam. Poppy. Chyba nie mam, albo mam. Teraz sprawdzę. Mam. Posiadam Poppy. Blitzcranka też mam. Wszystkie postacie w ogóle tutaj mam, tam powiększenie. Otworzymy jakąś skrzynkę. Ja się nie patrzę. Ja się muszę nakierować sobie najpierw myszką. No, to będzie, to będzie, to będzie. Ale będzie jazda, trwała emotka. Super. <laughs> To lecimy dalej z kapsułami. To już lepsze rzeczy w kapsułach. To jest Warwick, Poppy, 90 niebieskiej esencji.
Jeszcze dwie kapsuły. Urgot. Warwick. I 90 niebieskiej. No coś by takiego. I Galio, Tristana i Galio, ale znów mam Warwicka. Jeden Warwick i drugi Warwick. Torki także posiadamy. Galio chyba. Nie, też mam. Urgot. Nawet Urgota mam. I lecimy. I lecimy dalej. Co my tu mamy? Kapsuła honoru czwartego może. Na początek. Dwa fragmenty kluczy i 200 niebieskiej esencji. Teraz polecimy kapsułę honoru piątego. Warwick, trwały bohater, trwały bohater, odłamek bohatera, 5 fragmentów kluczy, token zdobywcy. No co my tu mamy? Rozmień na esencję. Rozmień na esencję. Zobaczcie już ile miałem esencji, ile mam esencji? 13 tysięcy niebieskiej esencji. Posiadane, rozmień na esencję. Co my tu dostaliśmy? Token poziomu piątego. Ten token mogę na coś sobie wymienić. Skóra. A to mam posiadane. Widzicie? Skórkę średniowieczny Twitch plus bohater posiadany. Ale mogę to wymienić na skórę szary Warwick. Albo barwa ametystowa. Barwa szafirowa. To już jak mam tą skórkę. Nie, ja chcę skórę szary Warwick bohater. I zawsze to skórka. Wykryj. No i pięknie. Twój bohater i szary Warwick. I oczywiście rozmień na esencję. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Odłamek losowej skórki. Otworzymy sobie. Rengar. Posiadany. Dobra. Zobaczcie, co my tu jeszcze mamy. Od razu to rozmienimy. Blokujemy dwa klucze.
Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Legendarne kapsuły. Lucian. Yumi. Chyba Yumi nie mam. Można aktywować, ale Lucjana rozmieniamy na esencję. Yumi aktywujemy. Ulepsz do trwałego bohatera od razu. I już mam w ekwipunku Yumi. Super. Można grać kotkiem supporta. Lecimy dalej. Dobra. Otwieramy kolejne skrzynki, bo mamy tylko ich 5, teraz nam to skończymy. Pustki, epickie odłamek skórki. Ale ekstra, ale ekstra. O, to mi się podoba. Nareszcie coś dropnęło, nareszcie coś dropnęło. Wukong. Dobra, otworzymy sobie jeszcze kolejną kapsułę. Azir, Twisted Fate, Corki. Azir posiadany, ale bardzo dużo, 1260 esencji. Corki posiadany, tylko 630 esencji za niego. Twisted Fate posiadany 270, a dziwne, Twisted macie. I Wukong posiadany 960. Wukong to była jedna taka postać z pierwszych, którą grałem w ogóle. Bardzo mi się podobało to jego znikanie, ten jego klon. To było coś. Teraz już rzadko grywam Wukongiem, ale muszę do tego chyba wrócić na dżungli. O, to były fajne ganki. I otwieramy, nie wiem co to jest, ale coś otwieramy. Kulę mistrzostw chyba. Dobra, logo. Kula mistrzostw, kula psychooperacji. Otwieramy. Kula psychooperacji. Mały demon Tristana. To mi się podoba. Epicki odłamek skórki. Już drugi dzisiaj poleciał. To otworzymy w takim razie kapsułę patronów serii 1. Wukong serii 1. Miko i 200 pomarańczowej esencji. Co to jest patron? A co to jest? Odłamek zestawu patronów. Nie wiem, bez sens. Dobra, lecimy dalej. Tu mam aż 310 tokenów, więc ja myślę, co tutaj kupić. Jajka nie, nie mogę. Ale mogę za to albo jajo kupić, albo kulę KDA, albo kula mistrzostw.
Sprawdzimy pierw, co jest w tym jaju może. O! Tajemnicze jajo. Ja się nie patrzę. Żwirek <laughs> prawdziwego lodu. Trwała mała legenda. Okej. Czyli jajek nie chcemy. <laughs> Jajko mówimy nie. Dobra. To ja myślę, kula KDA. Czekaj, zobaczymy, co ona w ogóle zawiera. Skórka za klejnoty może zawierać warsztat teksty, klejnot, torba z różnościami początków KDA, a tu skórka za klejnot, torba z różnościami dziesięciolecia mistrzostw. Nie, ja myślę, żeby tę kulę mistrzostw, albo dobra, mam pomysł. Otworzymy kulę mistrzostw i wtedy zobaczymy, co w niej jest. Mistrz Speed. Kolejny epicki odłamek skórki. No dobra. Otworzymy tą KDA wtedy. Bo już mistrzostw mieliśmy, to biorę do łupów. I to jeszcze rozmieńmy na 110 mam. Tajemniczą emotkę. I osoba odłamek bohatera. Dobra. Lecimy. Otwórz. Kajsa. Chyba mam. Otwórz. Nadprzy czas. Trwała. Dobra. Otwieramy kolejne skrzyneczki. Ja się nie patrzę, ja się nie patrzę. Dobra, widziałem rakan. Odłamek bohatera. Jeszcze jedna skrzyneczka. Ja się nie patrzę, ja się nie patrzę. Nie słyszę nic. Coś się zwiesiło. Projekt Z! Epicki odłamek skórki. Chyba mam.
Można aktywować. Jednak nie mam. Dobra, posiadany. Rozmieniam niebieską esencję. Rozmieniam na niebieską esencję. Dobra. Kula KDA. Nie zdążyłem nawet zakryć oczu. Radioaktywny Heimerdinger. Ułamek skórki. Dobra, ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka, kochani widzowie. Sporo tego dosyć było. I coś fajnego, coś zajebistego. Aurelion Sol! Super, nie mam go chyba. Można aktywować, super. Ulepsz do trwałego bohatera, ale się cieszyłem. To było dla mnie dobre. To było dobre zakończenie tego odcinka. Ulepszamy Aureliona Sola. I jest ekstra. Dobra. Odblokuj na stałe. Mamy jeszcze 1288 esencji. Więc jeszcze w tym odcinku pociśniemy sobie jakąś skóreczkę. Tylko jaką? Jaką my chcemy skórkę? Do czego? Do jakiej postaci? Oto jest pytanie. No właśnie, no Fiore, to. Fizz pustki. Czymś, czym gram. Czym ja tu gram? Właśnie. Jax Vandal. Lee Sin. Księżycowa zjawa Sylas. Bardzo ładny ulepsz do trwałej skórki. Tylko 1050. Może być bardzo ładna skórka. Mistrzostwo Raven, Piekielny Varus, Pogromca Trundle, Ryze. Ryze Mrocznych Kryształów. Rozrywkowa Vayne. Chyba do Vayne mam jakieś tam skórki. Nieposiadany bohater Yorick. <laughs> Właśnie nie wiem, co wziąć. Nie mogę się zdecydować. Dobra. Wiecie co weźmiemy? Weźmiemy tego Sylasa. Ulepsz trwałej skórki. Będzie lodzio miodzio. Ta skóreczka, proszę bardzo. Księżycowa zjawa Sylas. Odblokuj na stałe. Cyk. Co my tu jeszcze mamy? Czego my na pewno nie chcemy? Dobra. Mi się wydaje, że będziemy kombinować już w tym odcinku. W następnym pokombinujemy. Więc jeżeli chcecie zobaczyć następny odcinek, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Gdzieś tam na moim palcu jest subskrypcja, którą przesuwam teraz na stronę. I trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Baja bongo!